Witam w prezentacji setnego numeru kultowych ciężarówek z epoki PRL-u od Deagostini. W tym numerze Star 660 M2 ONZ. Setnym modelem w kolekcji jest Star 660 M2 ONZ. Model posiada zabudowę cysterny, jest w kolorze białym z białymi środkami kół i ciemnozielonym daszkiem. Po bokach zabudowy posiada schowki, poręcze, na górnej części zabudowy posiada dwa włazy, poręcze, oznaczenia. Pomiędzy zabudową a kabiną ma kanistry, obudowę koła zapasowego z kołem zapasowym. Pod zabudową po dwóch stronach ma zbiorniki paliwa. Z przodu ma barierkę odstającą chłodnicę z korkiem, okrągłe reflektory, kierunkowskazy, wciągarkę, końcówkę liny z hakiem, dwie szyby z wycieraczkami montowanymi od spodu, pofałdowany dach, odstające błotniki ze schowkiem po stronie kierowcy. W środku ma dwa fotele, obudowę silnika, z tyłu ma okienko, z tyłu zabudowy ma podwójne drzwiczki, wycięcia jako stopnie, światła, chlapacze, zaczep. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy silnika, skrzynkę rozdzielczą, wały napędowe, trzy mosty napędowe, przednie i tylne zawieszenie, zbiorniki, układ wydechowy z tłumikiem, z przodu i z tyłu koła pojedyncze.
Osoby posiadające prenumeratę premium z 50. przesyłką zawierającą 99 i 100 numer otrzymały piąty model premium Skodę 706 RTTN plus karosę NO80.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.